John Cena został mistrzem interkontynentalnym i zarazem na chwilę przed końcem swojej kariery oficjalnie możemy nazwać go Grand Slam Championem. O tym, moi drodzy, a także o pozostałej części gali Monday Night Raw i nie tylko w dzisiejszym odcinku W W E News siódma zero zero. Witam Was bardzo serdecznie. Na samym początku oczywiście zapraszam Was do aktywności i sekcji komentarzy, ponieważ właśnie tam chciałbym, żebyście napisali Let's go Cena, bądź cokolwiek chcecie. Jest to niezwykle emocjonalny moment i ogromny moment, jeśli chodzi o pro wrestling, więc chciałbym przeżyć to razem z wami. A i także na samym początku, moi drodzy, chciałbym zaprosić was do zostawienia polubienia i subskrypcji kanału, jeśli na kanał trafiliście po raz pierwszy. Również wykorzystując początek tego materiału, słuchajcie, chciałbym podziękować użytkownikom Polski Generał, Kubux kropka p l, The Final Boss, Jimmy Uso, Main Event D J Dawid, Błażej Jędrzejczyk, X Domin oraz mister Mateo za wspieranie kanału na poziomie Hall of Fame. Pojawiło się kilku nowych wspierających aż na tym poziomie, za co jestem ogromnie wdzięczny i także do sprawdzenia tej opcji zapraszam Ciebie. Może będziesz tym <laughs> zainteresowany. I moi drodzy, dłużej nie przeciągając, przejdźmy już do dzisiejszego odcinka. Boston, Massachusetts, stan, z którego pochodzi John Cena, czyli był tak naprawdę prawie że u siebie. Właśnie tam odbywała się ostatnia gala Monday Night Raw i właśnie tam doszło do walki John Cena versus Dominik Mysterio. Walki, o której mówiliśmy i spodziewaliśmy się, że może mieć miejsce na Survivor Series. Natomiast w dniu gali Raw pojawiły się informacje, które też zauważyliśmy podczas trwającej transmisji na żywo właśnie na naszym kanale w miniony poniedziałek, że mówi się o potencjalnej walce John Cena kontra Dominik Mysterio. Jeden z Was wychwycił, że informację tam podało niezbyt zaufane źródło, lecz jak się okazało, faktycznie do tej walki doszło. Galę otwiera John Cena. Tak naprawdę był też i Triple H, który Johna Cena zapowiedział, i John Cena oraz Triple H przyczynili się do tego, że takowa walka, walka John Cena kontra Dominik Mysterio miała w ogóle miejsce. I w zasadzie jakby na to spojrzeć bardzo dobrze, bo gdyby Cena wygrał mistrzostwo na Survivor Series i został wtedy Grand Slam czempionem, no to mielibyśmy tak naprawdę tylko jeden występ, tylko trzynastego grudnia, tylko ostatnia walka. A tak mamy naprawdę jeszcze chwilę, żeby Cena jako mistrza interkontynentalnego podbudować. Tylko smutne jest to, że wszyscy chyba musimy już się pogodzić z tym w tym momencie, że Cena swoją ostatnią walkę w karierze po prostu przegra, no bo raczej tak to będzie wyglądało. Raczej po prostu tytuł przejdzie na kogoś innego, kogoś nowego, prawdopodobnie kogoś świeżego. Oby nie Gunthera, bo to już świeże nie będzie. Natomiast chciałbym na chwilę się w tym miejscu zatrzymać. Po pierwsze, Cena i Dominik Mysterio dowieźli zajebistą walkę. Były Oczywiście momenty, gdzie próbowano zagrać brudno ze strony Dominika Mysterio, użyć pasa mistrzowskiego, przepraszam, krzesełka. E, pas mistrzowski też chyba tam był w grze, natomiast krzesełko pomyliłem w tym momencie z pasem, e, gdzie Cena i Dominik Mysterio razem położyli się na plecach, chcąc zaimitować to, że zostali nim zaatakowani. Fajny moment naprawdę miała ta walka. Jeszcze tak naprawdę zanim do tej walki doszło, to też zostało poruszonych kilka wątków, takich jak na przykład Rey Mysterio w całym tym zamieszaniu był również wspomniany. Triple H ustalający tą walkę, godzący się z tym, co krzyczy publiczność, czyli do Dominika Mysterio, że spieprzyłeś, e, lekko mówiąc, bo ma to oczywiście troszkę <laughs> mocniejsze i wulgarniejsze brzmienie, co, co oni tam krzyczeli, e, cytując po angielsku, you fucked up. E, dochodzi do tej walki, jak już powiedziałem, i walka naprawdę dowiozła. Zresztą ja też mam taką zasadę, o tym też mówiłem na live, że na tym etapie, gdzie Cenie już pozostały tylko trzy występy, prawdopodobnie będą to trzy występy z trzema walkami, ale o tym za chwilkę, no to tutaj tak naprawdę ja nie chciałbym już, słuchajcie, skupiać się na tym, z kim walczy Cena, jak walczy Cena i jak to wszystko wygląda, tylko po prostu chciałbym z tych walk czerpać. Czerpać to, że po raz ostatni, po raz trzy ostatnie razy widzimy Cenę w ringu W W E i to chyba, jakbym mógł powiedzieć, to radzę, moi drodzy, nam wszystkim. Dochodzi do walki, Cena wygrywa tą walkę i zostaje mistrzem interkontynentalnym. W momencie, w którym tak naprawdę przerolował splash Dominika Mysterio, poprzedzony wcześniej six one nine, wykonuje Attitude Adjustment i pokonuje Dominika Mysterio. Przytula sędziego, zaczyna celebrować i mówi wprost, że the champ is here. I tak właśnie to powinno wyglądać. Cena także miał moment swojej celebracji na zapleczu, gdzie pogratulowały mu gwiazdy będące w Gorilla, w strefie Gorilla, a był też tam i Rey Mysterio, który także mu pogratulował, ale był też Sheamus. I tutaj chciałbym, słuchajcie, zwrócić uwagę na pewną rzecz. Sheamus gratulujący Cenie, jakby na to ujęcie przyjrzeć się nieco bliżej, dotykający Cenę w bark, ale tak naprawdę dotykający Cenę w mistrzostwo interkontynentalne, może mieć naprawdę drugie znaczenie. Co jeśli Sheamus faktycznie będzie ostatnim rywalem Ceny i co jeśli Sheamus faktycznie mistrzostwo Ceny z tym respektem przejmie? I teraz to jest bardzo, ale to bardzo ciekawe. trzynastego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku Sheamus pokonywał Cenę i zdobył od niego mistrzostwo W W E. trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Sheamus może zawalczyć z Ceną o mistrzostwo interkontynentalne, zdobyć to mistrzostwo i także zostać Grand Slam czempionem. To jest niesamowity zbieg okoliczności, bo obstawiam, że nie było to planowane. Jeśli tak się dzieje, to proszę, W W E, T K O i ktokolwiek tam jeszcze pracuje, zróbcie to. Nie chcemy Gunthera z mistrzostwem interkontynentalnym. Cenie pozostały, słuchajcie, trzy występy. Jest on już oficjalnie Grand Slam czempionem, jest mistrzem interkontynentalnym i za tydzień na Raw także ma się pojawić, więc siedemnastego listopada Cena również na Raw będziemy oglądać i będzie to ostatnie Raw Ceny w karierze. Będzie to gala w Madison Square Garden.
I mówi się o tym, że Cena także podczas tej gali ma zawalczyć. Widziałem też informację mówiącą o tym, że ma być to Open Challenge o mistrzostwo interkontynentalne i brzmi spoko. Pytanie, kto na to miałby odpowiedzieć, i pojawiła się bardzo ciekawa sugestia zawodnika z N X T, którego chwilę już nie widzimy, i mowa tutaj o Oba Femi. Szczerze, jakby tak dłużej się zastanowić, to wcale nie jest złe. Może takie połączenie Ceny z jakimś zawodnikiem z N X T byłoby w porządku, biorąc pod uwagę fakt, że tak naprawdę pozostają mu już ostatnie trzy występy. Fajnie byłoby z kimś z N X T jeszcze i tą pałeczkę taką w cudzysłowie oczywiście przekazać. Natomiast, e, nie widziałbym tutaj po prostu straty, e, mistrzostwa Ceny w tej pierwszej obronie. Dlaczego? Też w sumie dlaczego tłumaczy nam, słuchajcie, następna gala Premium Live Event, czyli Survivor Series War Games Match, w którym już mamy, zresztą War Games jest już zapowiedziany i o nim też powiemy sobie za chwilę, omawiając pozostałą część Raw, ale Cena wydaje mi się, że udział w tym War Games meczu wziąć może, bo skład naprawdę jest tam solidny i jak już mówiłem, do tego za chwilę przejdziemy. Klucz tej wypowiedzi, słuchajcie, jest taki, że Cena jest mistrzem interkontynentalnym, Cena jest Grand Slam czempionem i Cena jest jedynym w historii z takimi osiągnięciami. Dodatkowo Cena, słuchajcie, u mnie na koncie ma jeszcze to osiągnięcie, że dzięki niemu poznałem wrestling, więc dla mnie jest to, um, naprawdę niezwykle sentymentalne. I daję wam słowo, słuchajcie, że tą galę trzynastego grudnia, ostatnią galę Ceny w W W E, ostatnią walkę Ceny na pewno obejrzymy sobie na żywo i zrobimy sobie z tego watch party, więc już wrzucajcie sobie to w kalendarz. Wspomniałem przed chwilą o celebracji Johna Ceny na zapleczu, natomiast na zapleczu po tej walce dostaliśmy jeszcze jeden bardzo ciekawy obrazek. W tym przypadku obrazek Dominika Mysterio, który mógłby nam, słuchajcie, sugerować, że rozpad Judgment Day właśnie się zaczyna. I faktycznie zwróćmy na to uwagę, nie było nikogo z Judgment Day podczas tej walki. Nie było Finna, nie było J D McDonagh, nie było Roxanne ani Raquel, nikogo tam nie było. Więc ciekawe też jest to, w którym kierunku może to naprawdę pójść, bo Dominik Mysterio stracił właśnie mistrzostwo. Być może weźmie udział w jakiejś z walk, em, pierwszej rundy, chcąc to mistrzostwo odzyskać. Wciąż oczywiście pozostaje mistrzem Triple A, natomiast wydaje mi się, że to może pójść w zupełnie innym kierunku obecnie dla Dominika Mysterio. Rozpad Judgment Day byłby idealny i nawet podbudowa na dłuższą skalę, na, na dłuższy czas i jego walka z Finnem na WrestleMania byłaby zajebista. Teraz myślę, że może dojść do konfrontacji Dominika z Reyem, co finalnie poskutkuje nam ich walką na Survivor Series. Biorąc pod uwagę, że ta gala jest w San Diego, miałoby to sens i jak już wiemy, że Dom nie jest mistrzem interkontynentalnym, to po prostu ma to jeszcze większy sens, więc tak naprawdę, moi drodzy, dajcie w komentarzach znać, co wy o tym sądzicie.
Pozostając jeszcze dosłownie na moment w temacie Johna Ceny i całego turnieju The Last Time Is Now, to podczas minionej gali Raw dostaliśmy dwie pierwsze walki pierwszej rundy. Zwycięzcami pozostali ci, o których tak naprawdę spekulowaliśmy i wprost mówiliśmy. Tak też w zasadzie powinno się stać. No i się stało. Rusev wygrywa swoją walkę i również Sheamus wygrywa swoją walkę i przechodzą oni do następnej rundy. Natomiast podczas tej gali także zostały zapowiedziane dwa kolejne pojedynki, w którym zobaczymy Solo Sikoę z tajemniczym oponentem, którym nie wiemy, kto może być. Solo zresztą wrzucił też do siebie na stories na Instagramie tą informację, że ktokolwiek to jest, po prostu mi go dajcie. Ciekawe, ciekawe. Myślę, że Solo faktycznie może dostać kogoś spoza W W E, taki na przykład Jeff Hardy, to byłoby okej. Jakby w sensie chyba wolałbym Matta Cardona, jeśli już tak mówimy o kimś spoza W W E. Natomiast to po prostu byłoby okej. Drugą walką, którą mamy zapowiedzianą, jest starcie Gunthera, powracającego Gunthera z Je'Vonem Evansem, więc Je'Von Evans dostaje swój spot na gali Raw, dostaje walkę z Guntherem. Wiem, że to już będzie dobra walka, tylko też jestem zdziwiony tymi osobami z N X T, bo spodziewałem się właśnie takiego Oba Femiego czy Tricka Williamsa. Niewykluczone jest oczywiście, że jeszcze któryś z nich się w tym turnieju pojawi. Może też któryś z nich być tym niezapowiedzianym zawodnikiem, ale jak już mówiłem, według mnie ci niezapowiedziani zawodnicy, ci tajemniczy oponenci będą osobami spoza W W E, więc, y, kto wie, czy tak to czasem wyglądać nie będzie. Widziałem też naprawdę dobrą formę fizyczną u Chrisa Jericho, więc kto wie, czy może Y dwa J nie powróci i weźmie udział w tym turnieju. Natomiast, e, zostańmy na ziemi i mówmy póki co o faktach. Fakty są takie, że zobaczymy starcie Solo Sikoa z kim nie wiadomo oraz starcie Gunthera z Je'Vonem Iwa-, Evansem, więc, e, no, takie walki nas czekają. Wracając do pozostałej części gali Monday Night Raw, którą także chciałbym pokrótce dla Was omówić. Poza zwycięstwem Johna Ceny i zostaniem mistrzem interkontynentalnym i zarazem Grand Slam czempionem, dostaliśmy także takie rzeczy jak Becky Lynch zaatakowała Maxine Dupri. Co ciekawe, Becky Lynch zrobiła sobie także zdjęcie z Johnem Ceną jako mistrzowie interkontynentalni. Zajebista sprawa. Rusev pokonał już Damiana Priesta, o czym mówiłem, i awansował do kolejnej rundy. Dostaliśmy bardzo ciekawy segment z udziałem C M Punka i początkowo Logana Paula, którego właśnie Punk się domagał. Na arenie pojawił się Paul, ale u boku z Paulem Heymanem, Bronsonem Reedem i Bronem Breakkerem, mówiąc, że po tym tsunami, które dostał, pojawiła mu się wizja. I dosłownie, słuchajcie, tak można określić, że to wyglądało. Na pomoc C M Punkowi pojawili się Jey Uso, który można było się tego spodziewać, oraz Cody Rhodes, który na Raw był obecny, to też chwilę wcześniej przed Raw zostało powiedziane. Więc e, moi drodzy, wygląda, wygląda to na to, że właśnie rozpoczęliśmy War Games i tak też to zostało potem zapowiedziane, bo po tym brawlu dostaliśmy na zapleczu C M Punka, Rhodesa i Uso, którzy wręcz o tym mówili i C M Punk chciał właśnie War Games, Adam Pearce mu to dał, a nagle Punk zawołał Regala, krzyknął po prostu Regal! William Regal się pojawił znikąd na zapleczu Raw i krzyknął swoje tradycyjne War Games! Tak więc War Games dostaniemy. Jak widzicie, widać już zarys tego War Gamesu, ale na ten moment mamy trzy versus trzy, więc sądzę, że jeszcze te dwie osoby powinny zostać dodane do tej walki, bo tak też i to bym widział. Mamy jeszcze chwilę czasu na podbudowę, mamy tak naprawdę dwa tygodnie, więc chyba najbardziej autentycznie co do dodania do tej walki pozostają być Austin Theory oraz Brock Lesnar, co byłoby po prostu spoko, ale w przypadku drużyny face'owej, gdzie mamy już mistrza W W E, mistrza World Heavyweight Jeya Uso, widziałbym tutaj po prostu Johna Cena, o którym się mówi, że może dołączyć do męskiego War Games meczu. No i pozostaje nam jeden spot. Jeden spot, którym może być spot dla L A Knighta. Chyba że macie pomysł, kto jeszcze inny mógłby do tej drużyny face'owej nam dołączyć. W przypadku kobiet wygląda to też trochę inaczej, ale mam na to ciekawy pomysł, bo taki War Games też już poniekąd został nam zapowiedziany albo zasugerowany, ale o tym powiemy za chwilkę. Przechodząc chronologicznie, moi drodzy, dostaliśmy także starcie Stephanie Vaquer i Raquel Rodriguez o mistrzostwo World Heavyweight. Oczywiście, no nie mogło być inaczej, Stephanie broni mistrzostwa. W walce interweniowały także Nikki Bella oraz Roxanne Perez i finalnie, finalnie zaskoczyło to, co wydarzyło się po tej walce, gdzie Nikki Bella tak naprawdę chcąc podać mistrzostwo dla Stephanie, zaatakowała ją tym mistrzostwem i to było zajebiste. Fani zamiast buczeć Nikki Bellę po prostu się cieszyli, cheerowali i ja też jestem za tym. Nikki Bella z mistrzostwem World Kobiet, nie powinienem powiedzieć World Heavyweight Kobiet, tylko z mistrzostwem świata kobiet, wygląda fajnie. Więc jestem, jestem fanem tego, żeby do tej walki doszło. I nawet, słuchajcie, pomyślałbym o tym, żeby Nikki Bella jako Hall of Famerka pokonała Stephanie Vaquer. To nie byłoby nic złego, ale raczej pójdziemy tą narracją, że Stephanie po prostu dalej będzie jako młoda gwiazda się rozwijać i piąć się na jeszcze, jeszcze wyższe szczyty. Sheamus pokonuje Shinsuke Nakamura, o czym też już chwilę wcześniej wspomniałem. Alexa Bliss oraz Charlotte Flair przegrały z Kabuki Warriors, słuchajcie. Dostaliśmy nowe mistrzynie tag teamowe. Z tego też wyłoniło nam się to, że właśnie wspomniany War Games match kobiet będzie prawdopodobnie miał miejsce. Po walce tag teamowej pojawiły się Nia Jax oraz Lash Legend, które tak naprawdę połączyły swoje siły podczas ostatniego SmackDown. Finalnie na pomoc Bliss i Flair pojawiły się Rhea Ripley i Iyo Sky, więc już mamy cztery na cztery. I tutaj, słuchajcie, właśnie pozostaje dla mnie ta niewiadoma, bo War Games zawsze jakby cechowało się tym, że mieliśmy pięć na pięć. Więc w tym przypadku widziałbym, aby Nikki Bella dołączyła do drużyny heelowej, z kolei Stephanie Vaquer do drużyny face'owej. I to byłby naprawdę solidny skład War Games meczu kobiet.
W przypadku War Games meczu mężczyzn mówiłem to przed chwilą, ale chciałbym też przypomnieć temat i pozostawić po prostu wam pole do dyskusji, abyście napisali, co sądzicie o War Games meczu mężczyzn i kogo, patrząc na uwagę, biorąc pod uwagę jakby obecny rozwój sytuacji po tym ostatnim Raw, co sądzicie, kto właśnie do tego składu dołączyć jeszcze nam może. Na koniec, moi drodzy, mam jeszcze dla was dwie ciekawe informacje. Otóż to wiemy doskonale, iż Drew McIntyre został na ostatnim SmackDown zawieszony, wypisany z akcji w W W E T V i jak się okazuje, ma to faktycznie potrwać nam dłuższą chwilę. Wszystko spowodowane ma być tym, że Drew McIntyre bierze udział właśnie w nagraniach filmowych, więc teoretycznie tłumaczy nam to właśnie fakt tego, że przegrał znowu walkę o mistrzostwo W W E, że no niestety nic więcej z Codym się nie podziało, no i teraz ten fakt zawieszenia Drew McIntyre'a. Nie wiem, czy nawet lepsze nie byłoby zwolnienie i, i jakby, wiecie, potem przywrócenie go do akcji, ale okej, powiedzmy, że samo w sobie zawieszenie też jest okej, więc um, jeśli chodzi o Drew McIntyre'a, tak sytuacja właśnie nam wygląda. Oczywistym dla mnie jest to, że skoro nie jest brany pod uwagę w Wargamesie, chociaż to też jakby się chwilę zastanowić, skoro Cody jest w Wargamesie, to może i Drew będzie domagał się być w Wargamesie i jakby dlatego też pozostawiłem ten spot, abyście dali znać, co o tym sądzicie, choć połączenie właśnie The Vision z Austinem Theorym i jeszcze Brockiem Lesnarem jako tym prowadzącym to wszystko, po prostu byłoby dobre i tego jestem fanem. Drew McIntyre'a bym w to nie mieszał, jeśli faktycznie ma nagrania filmowe i nie może być w W W E T V, to po prostu niech jest wypisany na te kilka tygodni, niech odbędzie pełen komplet nagrań i niech wróci znowu sfokusowany na Codym Rhodesie i tego Cody'ego Rhodesa w końcu niech kurwa pokona. Musiałem to podkreślić, bo chyba rozumiecie sami, o co chodzi. Drew McIntyre musi zostać w końcu mistrzem W W E, tym bardziej biorąc pod uwagę fakt, że jego umowa z federacją obowiązuje na jeszcze długie kilka dobrych lat, o czym wspominałem w poprzednim odcinku W W E News. Jeśli go nie widzieliście, to oczywiście serdecznie Was do niego, moi drodzy, zapraszam. Wszyscy dokładnie wiemy, że ostatniego dnia stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku odbędzie się gala w Arabii Saudyjskiej i będzie to Royal Rumble Match. W związku z tą galą możecie też spodziewać się ciekawego filmu dotyczącego historii Royal Rumble, który pojawi się na początku następnego roku. <laughs> Jak to już dziwnie brzmi, jak w ogóle szybko przeleciał ten rok, słuchajcie. Um, dokładnie, w związku z tym też, słuchajcie, jeżeli ta gala się odbywa i mamy event w Arabii Saudyjskiej, to my w Polsce dostajemy, słuchajcie, Road to Royal Rumble w Arabii Saudyjskiej i gala w Polsce także się odbędzie. Ciekawostka, tak dosłownie tylko wrzucona w tym temacie, ponieważ odnośnie gal w Arabii Saudyjskiej mam dla Was dłuższą informację. Jeśli chodzi o sytuację biletów na galę W W E w Polsce w Gdańsku, na ten moment pozostaje ich około ośmiuset, więc jest to już połowa mniej niż jeszcze tydzień temu. Także okazuje się, słuchajcie, że faktycznie Ergo Arena może być wyprzedana w pełni, czego naprawdę, naprawdę nam, fanom w Polsce, moi drodzy, życzę. Wracając do gal w Arabii Saudyjskiej, ponieważ Gala Royal Rumble nie ma być jedyną galą w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Tak moglibyśmy się spodziewać tego, e, właśnie biorąc pod uwagę dwa tysiące dwudziesty piąty rok, bo dostaliśmy tylko jedną galę w Arabii Saudyjskiej. Okazuje się, że nic bardziej mylnego. <laughs> No, W W E nie zrezygnowało z ilości gal w Arabii Saudyjskiej, wręcz przeciwnie, nie wypełnili oni zobowiązania kontraktowego na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, ponieważ miały się tutaj odbyć dwie gale w Arabii, odbyła się jedna, więc w związku z tym W W E ponoć zobowiązało się do zorganizowania poza Royal Rumble jeszcze kolejnych dwóch gal w Arabii, w związku z tym prawdopodobnie w dwudziestym szóstym roku dostaniemy aż trzy eventy, premium live eventy w W W, W W E w Arabii Saudyjskiej. O tak chciałem to powiedzieć, a tylko przypomnę, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku WrestleMania czterdziesta trzecia odbędzie się także w Arabii Saudyjskiej. Pytanie, kiedy W W E przejdzie w ogóle do Arabii Saudyjskiej? To oczywiście był żart, ale patrząc na to, jak to wygląda, aż chce się powiedzieć, kto wie. W tym odcinku, moi drodzy, to na tyle. Dajcie oczywiście znać, czy cieszycie się ze zwycięstwa Johna Ceny. Jest on mistrzem interkontynentalnym, jest on także Grand Slam czempionem i naprawdę, naprawdę trzeba cieszyć się z tego, co mamy i co za chwilę dostaniemy. Ostatnie trzy występy Johna Ceny właśnie przed nami. Raw już za tydzień, siedemnastego listopada, do tego także Survivor Series, gdzie prawdopodobnie Cena weźmie udział w War Games meczu. No i ostatnia walka, Saturday Night's Main Event trzynastego grudnia, gdzie zobaczymy ostatni w historii pojedynek Ceny. Z kim on będzie, przekonamy się już niedługo. A to, co sądzicie o zwycięstwie Ceny i zostaniu mistrzem interkontynentalnym oraz o sytuacji z War Games meczem i jego składem, oczywiście dajcie znać w komentarzach pod tym filmem. Zostawcie także polubienie i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia, moi drodzy, już wkrótce, także w filmie, ale i również podczas transmisji na żywo, które są regularne na kanale, także śledźcie go śmiało na bieżąco. Trzymajcie się, dobrego dnia bądź wieczoru, zależnie kiedy film oglądacie. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.